Dzisiaj będę się. Dzisiaj będzie gdzieś o szesnastej, może siedemnastej live'ik na kanale. Proszę wbijcie, może przy okazji możecie być u mnie w znajomych. Przez tego live'a, bo będzie kilka rundek na Block Dashu, ale głównym celem będzie uzbieranie wszystkich skinów bananowych. Ogólnie wszystkiego z tego nowego wydarzenia. Więc no. Mam nadzieję, że nam się uda. Ja teraz idę jeszcze pozbierać, żeby mi się udało, nie wiem, jakieś z dwanaście tysięcy teraz uzbierać, żeby <laughs> ten live się nie przeciągnął do jakiejś północy. <laughs> A więc no. Zbie- teraz będę zbierał. Dokładnie jeszcze potrzebuję łącznie dwadzieścia dziewięć tysięcy bananów i dwieście. dwadzieścia dziewięć tysięcy i dwieście bananów. Potrzebuję, żeby wszystko zdobyć. A więc mam nadzieję, że mi się uda. A my się widzimy na live'ie. Live jest zamiast odcinka po prostu. A jutro spokojnie też będzie odcinek. No to widzimy się na live'ie. Oczywiście będzie bez kamerki. Widzimy się na live'ie. Pa!